Znowu jestem na tych bagnach, witam wszystkich. Wczoraj szczęście dopisało. Ładny dwunastak, no i ósmak z zarysem dziesiątaka. Od tego byczka, co żem 3 dni chyba, czy 4 dni temu tą parę podniósł. Od tego samego byczka, bo porównywałem w domu i ten. No tak to wyglądają. I to ta sama, i ta sama ta. Możecie się przyglądnąć. Może na Facebooku też pokazałem tam, ale są niektórzy, że są naprawdę złośliwi, no ale to tam w dupie to mam. No i wracając do dzisiejszych poszukiwań, na razie jest lipa. Wchodzą byczki i w lesie giną, tak jakby się zapadywały pod drzewo. Pod drzewo mówię, pod ziemię. No i wylazłem tu na tą łączkę i tak sobie idę i tak z daleka coś dostrzegłem, ale jeszcze nie podchodziłem nawet. Nie wiem, co to jest, ale wygląda, że chyba będzie... Gdzie to jest? Nie widać. Tak, ten telefonem to takie nagrywanie. Ale podejdziemy, zobaczymy. Coś dostrzegłem. Ale jak jest to coś chyba niedużego. Tak, coś jest, tyczunia. Zobaczcie. Nie wiem, czy widać. O. Jest. Jest tyczka. Idziemy, zobaczymy, co to. Proszę. Leży sobie. I odpoczywa. Wczoraj, tak jak wspominałem, wczoraj mi też szczęście dopisało. O, ładny. Ładny. Ładna tyka. Ale chyba zeszłoroczny. Coś mi się zdaje. Zobaczcie. Dziesiątaczek. Ale ładny. Chyba zeszłoroczny będzie. Tak. Tak jest, zeszłoroczny. O. Dziesiątaczek, ale. O. Ładna korona. O.
Dziesiątaczek. Ładny dziesiątaczek. O, piękna sztuka. Barwę miał ładną. Musiał mieć ładną barwę, bo tu ciemny. Trochę tak, no ale to nic. O, kilo 20, kilo 30. Może z 1,5 kilo. O, też tak. Nie wiem. No nic. Znowu się dzisiaj poszczęściło. Pozdrawiam wszystkich zbieraczy i pasjonatów.